No dzień dobry, cztery bobry. <laughs> Dobra, no bądźmy poważni. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. <laughs> Dobra, w końcu wywaliłam to łóżko, które było tu obok. I jak widziałam zawsze, skończyłam nagrywać wideo, te poduszki w tle razem z prześcieradłem, to naprawdę zastanawiałam się, czy po prostu nie wyciąć połowy wideo, ale stwierdziłam, że bądźmy autentyczni w sieci, to nic dziwnego, że ja mam łóżko, a na łóżku mam poduszki i jeszcze pod tym jest prześcieradło, wiadomo. Więc było jak było, ale teraz w końcu jakoś wpadłam na genialny pomysł, że ja mogę odsunąć to łóżko. Więc w końcu go nie widzicie w tle, a ja dziś będę mówić nie o łóżku i nie o wystroju wnętrz, ale o zapachach, które chcę dostać. Czyli taka moja wishlista. Nagrywam ten zapach, żebyście się zainspirowali, żebym ja mogłam po prostu się wygadać na temat zapachów, bo to uwielbiam, ale przede wszystkim, żeby mój mąż mógł to obejrzeć i kupić mi fajny zapach na moje 26. urodziny, które będą w lipcu, co prawda, ale ja już jestem po prostu gotowa, żeby wyrecytować, co chcę dostać. Dlatego nagrywam ten filmik, ponieważ niedawno mój mąż kupił mi zapach i on no nie jest moim ulubionym, nazwę to w ten sposób, ale wiem, że mi gust zapachowy zmienia się tak naprawdę 2 razy w ciągu dnia, więc prawdopodobnie kiedyś jakoś to koło fortuny trafi, że wybiorę Jomalone Poppy and Barley, który nie do końca jest moim ulubieńcem. Ale już bądźmy w końcu w tych wysokich wibracjach. Zapach, który chcę dostać, to przede wszystkim Prada Paradoxe. Jestem po prostu już nudna, że ciągle Wam o tym mówię, ale naprawdę mi ten zapach się podoba. Nie wiem, czy on byłby dobry na wiosnę, a przede wszystkim na lato, ale na jesień, zimę to jest po prostu must have. Mam gruszkę w tym zapachu, <laughs> nie to, że przy sobie, ale w tym zapachu jest gruszka, którą uwielbiam. Jest jaśmin, jest taki ciepły waniliowy dół, w sensie baza. No po prostu jest fantastyczny. Ten zapach niestety jest drogi. W sensie dla mnie 300-400 zł za zapach to jest dużo. Ja jestem w stanie znaleźć perełkę za 18, typu Avon Summer White Sunset, który Wam serdecznie polecam. No i wracając do Prady Paradoxe, wiele osób mówi, że to nie jest odkrywczy zapach. Przede wszystkim Monika Aroma, że to jest tak naprawdę miks tych najbardziej popularnych, że nie ma tutaj nic odkrywczego, nic fajnego, nic nowego. Ale mi się to podoba. Ja nie jestem osobą, która jakoś lubi bardzo nowoczesne, jakoś innowacyjne formuły. Raczej coś, co jest takie, wiecie, bezpieczne, spokojne, to ja będę zadowolona. No i tak jest właśnie z Pradą Paradoxe. Kolejny zapach, mam tutaj wszystko zapisane.
To jest jeszcze droższy zapach, ale to po prostu jest takie moje marzenie. Nie to, nawet nie liczę, że to się spełni. Słuchajcie, Sea Salt Caramel, czyli bohoboco. O matko, słuchajcie. Byłam w Warszawie w Złotych Tarasach, w Douglasie, chyba tak, w Douglasie. I powąchałam ten zapach. Zacznę może od tego, że wszystkie, które wąchałam z bohoboco, chyba bodajże jeszcze coś z wiśnią było w miarę okej, ale wszystkie mi się tak nie podobały. O Boże, jakie to były okropne dla mnie kompozycje. Mówię, dlaczego jest taki hype na to bohoboco? Dlaczego wszyscy tak zachwalają te kompozycje zapachowe, jak one są naprawdę takie, że nos idzie urwać? Ale powąchałam Sea Salt Caramel. Przepadłam. To jest zapach tajemnicy, uwodzenia, po prostu jakby magii, nie z tego świata ten zapach jest. To jest ponoć też unisex, bo pamiętam, jak Olfaktoria mówiła o tym zapachu na live'ie, że jakiś tam facet miał na jakimś evencie ten zapach. Ale zmierzam do tego, że to jest właśnie taka kompozycja zapachowa, której nigdy w życiu nie czułam. Nawet nie jestem w stanie Wam tego opisać, po prostu on jest z jednej strony świeży, morski, z drugiej strony głęboki, ciepły, ciężki. Tam jest wszystko w tym zapachu. No jest to magia, jest to coś niesamowitego i ten kolor fioletu. Przepadłam, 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 ale to wiecie, to jest takie marzenie typu, nie wiem, kupić sobie mieszkanie w Nowym Jorku w jakimś wieżowcu. To jest w ogóle ten poziom marzenia. Następnie Wood Sage and Sea Salt od Jo Malone. Tu widzicie mojego ulubieńca też od Jo Malone, to jest Lime Basil and Mandarin. Ale Sea Salt, Wood Sage and Sea Salt zrobiło na mnie ogromne wrażenie. I też spróbowałam ten zapach, nie to, że zjeść, ale powąchać w Douglasie, w Złotych Tarasach w Warszawie. No znaczy Złote Tarasy są w Warszawie. Ale zmierzam do tego, że chyba ten wyjazd był dla mnie odkryciem wielu pięknych zapachów i Wood Sage and Sea Salt to jest zapach idealny na wakacje, idealny na wyjazd do jakichś tropików, a nawet nie tropików, po prostu wiosna, a przede wszystkim lato, to jest idealna pora na tego typu kompozycję zapachową. Jest świeżo, jest lekko, ale ten zapach jest trochę taki matowy, jakby on, wiecie, każdy zapach jest jakby takim Że otwarcie jest takie wow, mega szalone, a potem się tak wycisza, wycisza. Zazwyczaj u mnie w moich zapachach, w moich kompozycjach tak jest. A tu jest jak gdyby cały czas tak samo i to mi się podoba, bo ten zapach nie jest mocno zaskakujący, ale on fajnie się wczepia jakby w skórę i fajnie się odzywa, fajnie się rozwija. Bardzo mi się podoba i słuchajcie, jak popsikałam się tym zapachem i mówię, no może 300 zł bym jakoś wygospodarowała ze swojego budżetu. I tak myślałam o tym zapachu, czy by sobie nie kupić te 30 ml, czy nie. Tak męczyłam się, męczyłam się, męczyłam się, aż w końcu stwierdziłam, że jeszcze poczekam, bo może to będzie fajna propozycja właśnie na lato. I wtedy tym zapachem będę się mega, mega cieszyć. A ten zapach sprawdzałam na przełomie zimy i wiosny, więc mogłabym z tego zapachu tak często nie korzystać jak latem. Więc mężu, maybe, maybe this time trafiłbyś Jo Malone. Bardzo fajny zapach, wiele z Was poleca, zachwala, w sensie mam tutaj na myśli youtuberki. Jeśli chodzi o trwałość, to zależy od dnia, zależy chyba od cyklu, jeśli chodzi o moją skórę, bo Jo Malone Lime Basil and Mandarin jednego dnia jest killerem, drugiego dnia go w ogóle nie czuję, trzeciego dnia jest taki średni. Naprawdę Jo Malone jest sporym zaskoczeniem i chyba to też jest fajne w tych zapachach, więc może nie jestem aż taka zachowawcza, może lubię takie zaskoczenia. Ale następny zapach to już nie będzie nic jak gdyby wyjątkowego, tylko to będzie taka kompozycja, która spodoba się każdemu, czyli Good Girl Blush, czyli flanker Good Girl Caroliny Herrery. No z tym k i ry różnie u mnie bywa, ale jest to zapach prześliczny. Słuchajcie, to było tak, że wybrałam się też do Douglasa, ale w innej galerii, przy okazji jakichś innych zakupów i to były święta, znaczy przed świętami wielkanocnymi i pani do mnie podchodzi, no co podać, w czym pomóc? A ja mówię, że no szukam jakiegoś zapachu, który nie zrujnowałby mojego budżetu. Pani zrobiła taką minę, która po prostu mówi wszystko. Już widziałam po niej, że to jest tak trudne zadanie, że ona mi nie pomoże, ale nie poddała się i pierwszy zapach, jaki mi wskazała, to Trussardi, który mam, który kupiłam z jej polecenia, więc jeśli ta pani to ogląda, w co wątpię, to gratuluję, bo dobrze mi dobrała zapach. A drugą kompozycją była właśnie Carolina Herrera Good Girl Blush. Słuchajcie, no zapach wiosenny, wibrujący, kobiecy, owocowy, słodki, no po prostu właśnie taki, jak moje ręce pokazują, do tańca, do zabawy, do radości, do życia, pełen takich pozytywnych wibracji, wręcz takiej właśnie mega fajnej wibracji. Ale cena, że tak powiem, już nie do końca ze mną grała, bo za naprawdę mało, czyli 30 ml, Musiałabym wtedy w Douglasie, wtedy właśnie w tym czasie zapłacić około 500 zł. No to mówię, o nie, to w ogóle odpada, ale delektowałam się tym zapachem. Fajna szpilka, taka różowa. Ja kiedyś miałam Carolina Herrera Good Girl i Boże, ja wtedy nie doceniałam tego zapachu. Nie to, że teraz jakoś bym po prostu mdlała, bo lubię ten zapach, ale nie jest jakoś on mega dla mnie zaskakujący, taki, znaczy nie, zaskakujący to złe słowo, porywający mnie, o, rozkochujący mnie w sobie. I pamiętam, miałam ten zapach jako nastolatka i jechałam po prostu tą szpilką po całym ciele, włosy nawet z skarpetki psikałam, żeby po prostu pachnieć. I teraz jak sobie pomyślę, miałam 100 ml stóweczkę, ile ja zmarnowałam tych zapachów takim po prostu wylewaniem na siebie, to po prostu w to nie wierzę. Ale jeśli miałabym Good Girl Blush, to naprawdę bym była bardzo oszczędna. Sorry, że tak sobie tutaj te włosy gładzę, ale bym chciała, żeby one były tutaj tak po boku, a one mi wchodzą na środek, bo za dużo się ruszam, no taka jestem już dynamiczna. I słuchajcie, Carolina Herrera Good Girl Blush to naprawdę jest super propozycja, jeśli szukacie na przykład jakiegoś fajnego zapachu na wesele, żeby pachnieć ładnie, przystępnie dla każdego. No ten zapach ładnie to jest chyba najlepsze określenie. Przechodzimy do następnego. L'Interdit Givenchy. Wspominałam w takiej recenzji popularnych zapachów, że ten zapach mnie sobą ujął, ale to myślę, że jest fajna propozycja dla mnie na prezent na jesień i zimę, bo teraz nie korzystałabym z tego zapachu tak namiętnie, jak robiłabym to w trakcie jakichś niskich temperatur. Zabrzmiało tak geograficznie, biometeorologicznie. Ale taka jest prawda, że L'Interdit przez te białe kwiaty może być nużący, męczący, może powodować bóle głowy, nie tylko moje, ale i otaczających mnie osób. Więc z tym się wstrzymuję, niemniej jednak jest to kompozycja zapachowa, która bardzo mi się podoba, mimo że ja nie jestem miłośniczką białych kwiatów i takich trochę cięższych kompozycji. Bardzo fajny, super projektujący, super trwały. Jest też wiele odmian, wiele flankerów, ale mi najbardziej podoba się ta jasna. <laughs> I następna propozycja, kochani, dla mnie na zapach marzeń. To też dosyć droga propozycja My Way i to jest wersja parfum, zwykły perfum, jak to się mówi? No tak, perfum. Mówi się perfumy, ale ktoś tam mówi niezły perfum. I właśnie ten perfum od My Way w takim ciemniejszym opakowaniu bardzo mi się spodobał. Testowałam ten zapach w formie próbki I bardzo to otwarcie zrobiło na mnie wrażenie, bo on był niby świeży, niby gorzki, niby głęboki, niby kwiatowy, było trochę owoców, trochę takiego cozy dołu tej bazy, bardzo ciekawy i mega trwały. To ten zapach po prostu ciągnął się i ciągnął, piękny ogon za sobą zostawiałam, to wiem. Ale też trzeba uważać, no bo to jest już taka konkretna esencja zapachowa, która może też męczyć, ale nie aż tak bardzo, bo to jest tak fajnie zblendowane, tak fajnie podane przez tą pomarańczę, że naprawdę mi się mega to spodobało, bo ja uwielbiam pomarańcze, ale irys w My Way również króluje w nucie serca i to chyba mnie jakoś tak ujęło. Właśnie to jest zapach, który tak mi serce szybciej zabiło. Na jego nie tyle co widok, ale na jego wąchnięcie. Na taki pierwszy odbiór. Bardzo mi się spodobał, fajnie trwał na skórze, był trwały, jak już wspominałam, no tylko ta cena. No, może kiedyś, kto wie, kto wie. Ale zapach, który jest bardzo przystępny cenowo i który za mną chodzi już od kilku lat. Nie wiem, dlaczego go jeszcze nie kupiłam, ale tak jakoś wychodzi. Czyli Oriflame Essenza i to chcieństwo moje rozbudziła Basia Izia, którą serdecznie pozdrawiam, z którą sobie często piszemy. I ona ma ten zapach w swojej kolekcji i jakoś ja tak tego zapragnęłam. Nie wiem, czy on będzie idealny na tą porę roku, bo on wydaje mi się trochę taki luksusowy, elegancki, włoski. Mimo że jest tutaj pomarańcza, to że ten dół może być trochę taki cięższy, otulający i taki trochę tudum. Nie wiem, dajcie znać. Ale chciałabym ten zapach mieć w kolekcji, ponieważ on mi z tego opisu i z tego, w jaki sposób go pamiętam, bo kiedyś go testowałam, przypomina zapach, który najbardziej lubię w swoim życiu, czyli Sunflowers Elizabeth Arden. I słuchajcie, jeszcze coś mi przypomina. Attraction Avon. Testowałam różne opcje zapachowe od Oriflame, mam na myśli Giordani Gold, ale chyba ta Essenza jest najbardziej taka moja, właśnie taka włoska i ciepła i owocowa. Bardzo mi się podoba ten zapach.
I myślę, że on na pewno trafi do mojej kolekcji. Także kochani, dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziś zupełnie inne wideo, bo ani Wam nic nie pokazałam, ani nic z tego praktycznie nie miałam, ale myślę, że się zainspirowaliście i to już przeszło 15 minut upłynęło Wam, przynajmniej z uśmiechem na twarzy. Tyle mogę od siebie dać. <laughs> Przynajmniej dziś. Pozdrawiam Was gorąco i jestem niezwykle ciekawa, co Wy byście chcieli dostać, bo może się okazać, że chcemy dostać to samo, albo się okaże, że przez Was, albo dzięki Wam zapragnę czegoś jeszcze. To jest bardzo prawdopodobne. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i też na moje inne media społecznościowe. Też do lodówki zajrzyjcie, bo może tam też się pojawię. Pozdrawiam Was gorąco. Dużo zdrówka, buziaki. Mua. <laughs>